Witam wszystkich w kolejnym podejściu do Feara dwójki. Co jest? Ej, nie, <laughs> nie nowa gra, kontynuuj. Ostatnio doszliśmy do momentu, w którym zaczęły nas dziwne stwory bić i w ogóle. Okej. Krew wszędzie. Na schodach. Fajnie. Dobra, coś włączyliśmy. Ciekawe, co się stanie. Dobra, nic się nie stało. <laughs> No ładnie. Ej, ja nie wiem, czy ja chcę tu być. Shit. Kurde! Stary, otknij się. Oj, oj, oj. Chyba nie żyjesz. <laughs> Fajne wgniecenie. <laughs> No dobra. Zapisywanie danych. No tak, ten se poszedł tam. <laughs> Idziemy dalej. Kamera jakaś patrząca się ciągle w ścianę. Coś się wyło. Aha, no dobra. Nie podoba mi się to pomieszczenie. Turururu, tu jest ciemno i mi się nie po... Fuck. Spierdzielaj, koleś. Coś zaraz na mnie wyskoczy. Jestem tego pewien. Dammit. Ej, tam jest koleś. Ej, stary. Ło, ile krwi.
Demet, to w ogóle... Aha. No, pojaw się. Dobra. Myślałem, że te gnojstwa na mnie wyskoczą. Dobra, wchodzimy tędy. Coś zaraz się stanie. Ta muzyka jest wkurzająca. Dobra. Z tyłu? Ej. No pokaż się. No, dobra. Idziemy dalej. Tu coś się stało. Ej, otwórzcie mi. <laughs> Nie podoba mi się tu, otwórzcie. Fuck! Nienawidzę tych gnoi. Dobra, na nich jest nawet dobry shit. Nienawidzę ich. <laughs> Chyba tędy muszę iść. Ej. Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Aaaa! Ech. Wiedziałem. Wiedziałem, po prostu wiedziałem. Te badziewia mnie. Ała. Buju, buju. Okej. Apteczka, apteczka. Nie potrzebuję apteczki. Idziemy dalej. Znaczy nie chcę, ale muszę. No dobra, nie muszę, ale chcę. <laughs> Ała. Coś mi się tu nie podoba. Ej, czemu odjeżdżasz? Stary, nie zostawiaj mnie. Ty ciulu, ty. Dobra. Zwiększyliśmy sobie power naszego skilla o tego. Ajajaj. Dobra, chłopaki, uciekamy. Ej. Zjedziesz windo.
No ja chciałbym, żeby to... O właśnie, dobra. Kliku, kliku. I uciekamy. O, dobra. Wynieś się stąd, zanim cały ten podziemny bajzel wyleci w powietrze. Oh yeah! Udało się nam. Oni uciekają. <laughs> Tylko się zastanawiam, czy oni uciekają, żeby mnie zabić. Znaczy biegną w moją stronę. Chyba tak. <laughs> Giń. Dobra. Idziemy dalej, nie jest tak źle. Idziemy na górę. Granaty. Super. I teraz tędy. Wydostań się z zewnętrznej strefy, co? Okej. Wszystko się rozpada, my znowu idziemy w dół. Czemu ty idziesz w dół? Ajajaj. <laughs> No tego nie rozumiem, czemu on idzie w dół? Powiedz mi, czemu ty idziesz w dół, badziewiaku jeden. Ajdź. Nie rozumiem cię, stary. Wszystko wybucha, a ty idziesz w dół.
Dobra. SMG, bla bla bla, granaty. Apteczka. Coś tam, jakieś informacje. Super. Kurde. Nie ma przeskakiwania, co stary? Nie ma tak łatwo. Okej, troszkę mi się to nie podoba. <clears throat> Ale co to? Schodzimy na dół. I znowu schodzimy na dół. Ej. Nie, spadaj stąd. Dobra. To jest zamknięte. Jedyna droga O, karabin szturmowy. Shit. O. Zgiń, przepadnij. Dobra, mamy karabin szturmowy. Pod altem było wybór tego wszystkiego. Dobra, weźmiemy karabin szturmowy. No, dalej, otwórz się. No, otwieraj się, chcę przejść. No. Shit. Turururu, turururu. Coś do mnie strzela. Ej, stary, wejdź po drabinie, co? Weźmiemy sobie SMG. Ała, ała. No zgiń. Patafianie jeden.
Turururu. Dziwnym trafem otworzyła nam się droga. Zmiana broni. Teraz dostałem zmianę broni. Ej, właśnie. Weźmiemy sobie... Ej. Karabin szturmowy. Zgiń! Zginąłeś? Zginąłeś.